Dębiccy policjanci apelują do kierowców i pieszych o zachowanie szczególnej ostrożności w rejonach przejść przez jezdnię. W tych miejscach dochodzi do najtragiczniejszych w skutkach zdarzeń na drodze.
Do wypadku doszło na przejściu dla pieszych tuż po zmroku.
Pan przechodził przez pasy, był nieczeźwy, to trzeba też zaznaczyć, ale kierująca, która zbliżała się do tego przejścia, no domyślam się, nienależycie obserwowała drogę przed jadącym pojazdem. To już było po zmroku, przed godziną 18, więc trudne warunki drogowe, też jadące z przeciwka pojazdy. No tak czy tak doszło do potrącenia tego mężczyzny. Na szczęście nie doznał jakichś bardzo poważnych obrażeń, został przyjęty jak najbardziej do szpitala.
Policjanci apelują o używanie elementów odblaskowych w terenie zabudowanym.
To taka mała opaska odblaskowa można mu ratować życie. Jeżeli jeździmy jako kierowcy, obserwujemy czasem osoby idące z tym elementem odblaskowym z bardzo dużej odległości, są takie osoby widoczne zdecydowanie wcześniej, kierowca może ich dostrzec, więc przede wszystkim to apel do pieszych. I druga rzecz, dużo jest tych potrąceń na przejściach dla pieszych. Zasadą jest, że kierowca ma ustąpić pieszemu idącemu po przejściu dla pieszych, ale myślę lepiej uniknąć tego wypadku i mając rację nie leżeć w szpitalu, prawda? Czyli to, że szedłem po przejściu dla pieszych, miałem pierwszeństwo, miałem prawo, ale mam obrażenia ciała, leżę w szpitalu.
Naczelnik Wydziału Ruchu Drogowego podinspektor Waldemar Mytkoś zaznacza, że nie wszyscy kierowcy używają prawidłowo świateł.
Jeżeli pada deszcz, będzie padał śnieg, nie wolno jechać na światła jazdy dziennej. Włączamy wówczas światła mijania. Jesteśmy lepiej widoczni, mało tego, tył pojazdu jest oświetlony. Przy światłach do jazdy dziennej w nowoczesnym samochodzie przeważnie ten tył jest nieoświetlony, a często podczas jakiejś śnieżycy, ulewy możemy spotkać na naszych drogach samochody, które mają ten tył nieoświetlony. Kierowcy polegają na systemach samochodu, gdzie często pojazd nie wykrywa tego, że zmieniły się warunki atmosferyczne.
Pamiętajmy, że zima to czas bardzo trudnych warunków atmosferycznych. Wcześniej zapada zmrok. Poruszanie po drogach wymaga większej ostrożności, a niska temperatura powietrza i oblodzone drogi mogą stanowić zagrożenie dla kierowców i pieszych.